Hi, my name is Joanna and I'm your English conversation trainer. Cześć, mam na imię Asia, jestem Twoją trenerką angielskiej konwersacji. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tak zwanych adverbs of frequency, czyli o przysłówkach częstotliwości. Sponsorem tego odcinka jest Biblioteka OKEnglish, gdzie znajdziesz 4 kursy w 4 kategoriach, takich jak słownictwo, gramatyka, business English i konwersacja. Wszystkie kursy dostępne są teraz na naszej stronie internetowej i możesz wykupić dostęp dożywotnio. Jeżeli masz ochotę więc poćwiczyć angielski, doszkolić się, szukasz materiałów, które pomogą Ci w przyswajaniu sobie teorii, zajrzyj do biblioteki. Wszystkie szczegóły zostawiam w opisie tego wideo. No a my przechodzimy już do meritum. Adverbs of frequency, czyli przysłówki częstotliwości. Przysłówki częstotliwości to takie małe słowa w języku angielskim, które opisują nam, kiedy coś się wydarzy. Bardzo często tych słów uczysz się, kiedy uczysz się o czasie present simple. Jeżeli mówimy o czymś, co dzieje się zawsze, czasami, czas od czasu, to właśnie tutaj pojawiają się te słowa. Oczywiście te słowa nie występują tylko i wyłącznie w czasie present simple, ale tak bardzo często na samym początku się ich uczymy. Dzisiaj powiem Ci, jakie mamy te słowa, gdzie one występują, co one oznaczają i także jak się ich dokładnie używa w zdaniu. A więc przysłówki częstotliwości możemy podzielić na procenty. I teraz, tak na przykład, słowo always, czyli zawsze, ma 100% częstotliwości. Czyli jeżeli mówimy always, no to oznacza, że my to zawsze robimy, za każdym razem, czyli 100%. Na 100% zawsze to robimy. Kolejny przysłówek to usually, czyli zazwyczaj. I ten przysłówek ma 90% częstotliwości, no bo nie zawsze to robimy, ale bardzo często. Czyli możemy powiedzieć, że mamy na 90% szans, że coś będziemy robić. Kolejne dwa przysłówki, które mają 80% częstotliwości, to normally and generally, czyli normalnie, bardzo często lub ogólnie, czasami, tak? Tutaj być może w naszym polskim języku te przysłówki troszeczkę inaczej się tłumaczę, ale generalnie chodzi o to, że robimy coś dość często. Normally and generally. Przysłówek often. Przysłówek often ma około 70% częstotliwości i oznacza często, że często coś robisz, czyli nie zawsze, nie ogólnie, nie normalnie, ale dosyć często. Sometimes. Sometimes, czyli czasami.
Przysłówek sometimes ma 50% częstotliwości, czyli czas od czasu, nie zawsze, nie często, ale czas od czasu. Sometimes, czyli tylko czasami. Occasionally, occasionally, 30% częstotliwości, czyli mniej niż often. Occasionally oznacza okazyjnie, czyli nie często, nie zawsze, nie czas od czasu, ale tak, no powiedzmy gdzieś tam co miesiąc, raz w miesiącu dajmy na to. Occasionally, occasionally. Seldom, rzadko. Seldom ma 10% częstotliwości, czyli no nie zawsze, oczywiście nie okazyjnie, nie czas od czasu, nie często, ale rzadko. Nadal to robimy, ale nie tak często jak w innych przypadkach. Hardly ever, hardly ever. Hardly ever ma 5% częstotliwości, czyli naprawdę rzadko. Hardly ever, prawie w ogóle, prawie w ogóle czegoś nie robimy. Hardly ever. I 0% częstotliwości ma przysłówek never, czyli nigdy. Never. I teraz jak używamy tych słów w zdaniu? A więc jeżeli mamy czasownik, który nie jest czasownikiem to be, który nie jest na przykład operatorem, czyli takim jak can, might, o którym zaraz sobie powiemy, to ten przysłówek częstotliwości będzie występował zaraz po podmiocie. Czyli na przykład I always go to school at 8 lub I hardly ever read before bedtime lub I often drive my car to work. Czyli mamy podmiot, subject, plus czasownik częstotliwości i jakiś czasownik. Drugim przypadkiem, który jest troszeczkę inny, jest zdanie, kiedy w nim występuje czasownik to be, czyli am, is, are i też pamiętajmy, że w innych czasach, na przykład was i were. Jeżeli w zdaniu występuje czasownik to be, to czasownik częstotliwości będzie po czasowniku to be, czyli I am often angry with her. Podobnym przypadkiem jest zdanie, kiedy w zdaniu występuje operator. Operator to takie słowo, które nam tworzy pytanie i odpowiedź. Na przykład w czasie present simple operatorem jest do i does, w czasie przeszłym może być to did lub w czasie present perfect jest to have lub has. I to nie tylko są takie operatory. Pamiętajmy o tym, że również mamy inne operatory, takie jak can, might, would na przykład, które również tworzą nam pytania i odpowiedzi. Jeżeli w zdaniu występuje właśnie takie słowo, które może być operatorem, to również będzie najpierw podmiot, Ten operator to słowo i dopiero ten adverb of frequency, czyli przysłówek częstotliwości. Czyli I can always remember new faces. I would never do this. I could often go to work by car. Mam nadzieję, że Ci pomogłam. Jeżeli chcesz więcej informacji, zajrzyj na nasz blog, a jeśli w końcu chcesz zacząć mówić po angielsku, to zachęcam Cię do zajrzenia do biblioteki OKEnglish. A ja tymczasem żegnam się z Tobą. Do zobaczenia, do usłyszenia.